Pierwsza zmiana.
Wczoraj jechałem tędy, tych domów jeszcze nie było.
Motyw z misia pojawia się u nas nieprzypadkowo, bo blisko 140 tysięcy złotych kosztował podatników remont drogi prowadzącej do rodzinnego domu pani premier Beaty Szydło.
A ponieważ droga jest powiatowa, to powinni z niej móc korzystać wszyscy, zwłaszcza że została wyremontowana, jednak tak nie jest.
Droga została drogą prywatną rodziny Beaty Szydło. Teraz to jest droga w Przecieszynie w województwie małopolskim i teraz tylko rodzina, a także pani Beata będą mogli korzystać z tej drogi.
Mniej więcej 200 metrów przed domem pani premier stoją borowiki, jest znak, że dalej przejazdu nie ma i trzeba po prostu zawrócić.
No i co teraz?
Uważamy, że to bardzo dobry pomysł, że każdy polityk powinien dostać swoją drogę.
To wy byście staruszkę przejechali, tak? A to być może wasza matka!
Jak ja mogę przejechać matkę na szosie, jak moja matka siedzi z tyłu?
A teraz czas wsiąść na rower i zwiedzać. Ty nie wiesz, co to jest rower.
Mhm.
W Gdańsku szykuje się pierwsza wycieczka z przewodnikiem i o niej będzie o godzinie 9.
Robert, to urządzenie z pedałami, tak?
What?
Został po raz trzeci wybrany na burmistrza. Prawdopodobnie jego sekret jest taki, że jest psem i dlatego wszyscy kochają psy, więc go <laughs> wybierają ponownie.
Hał, hał.
Piękna puenta, Pawle. Nie, myślę, że hał, hał powinno przejść do historii radiofonii.
Pierwsza zmiana.
I teraz opowiemy o rodzinnym wypadzie do fotobudki.
Tak, to się działo w Bydgoszczy w galerii handlowej i w fotobudce jest taka opcja, że można sobie włączyć animowane tło.
Tak.
Bardzo się to podoba dzieciom, bo na tle tego animowanego tła można sobie zrobić fajne zdjęcie, krótki filmik. No ale tutaj trochę inna animacja wkroczyła.
Mój bratanek chciał zdjęcie z małym pieskiem. Tymczasem niespodziewanie na ekranie pojawił się nagi mężczyzna i klęcząca przed nim kobieta. Reszty możecie się domyślić.
O szczegółach nie będę mówić.
Dzieci nie wiedzą.
Bratanek podbiegł do mnie z krzykiem ciociu, afe.
Może to wiecie, taki nowoczesny związek. Ona się chciała po prostu oświadczyć, dlatego przed nim klęczała.
Pierwsza zmiana.